Siemanko, widzowie, to ja Potworny Ciastek, a w tym shortcie będę robił różne water skille czy jakieś tam inne clutche. Więc poziom pierwszy jest łatwy, bo to jest oczywiście waterskill. Spadamy. Dobra, udało nam się. Więc jako drugie mamy pajęczynę, używamy, żeby spaść stąd. 3, 4. Dobra, easy. Następne. Dobra, więc teraz użyjemy drabinki, żeby spaść tam, na ten czarny blok i tam postawić drabinkę. Myślę, że na to się nie uda, więc poświęcę temu dwie próby lub tam trzy. No, pierwsza śmierć. Dobra, wziąłem sobie na zapas trochę więcej drabinek tu w skrzynce, bo myślę, że będę potrzebował więcej niż dwie próby. Celuję. Jest! Dobra! Myślałem, że się nie uda. Dobra, teraz mam łódkę. Według mnie to jest chyba jedna z najcięższych rzeczy do zrobienia. To co, dobra, spadam. No nie, dobra, chyba będę potrzebował więcej niż jedną próbę. Dobra, widzowie, następna próba. Dobra. I to myślę, że będzie ostatnia. 3, 4. Nie, ale postawiłem łódkę. Dobra, żegnajcie, widzę. Pa, pa.